Cześć, witam Was moi drodzy w kolejnym odcinku Smakowitych Dań i zapraszam dzisiaj na kotlety z gotowanego kurczaka z dodatkiem pieczarek, czyli pyszne, delikatne, mięsne kotleciki, idealne na obiad dla całej rodziny, które wyśmienicie smakują w towarzystwie ulubionej surówki i ziemniaków. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Oddzielone od kości mięso z kurczaka kroimy na mniejsze części, a następnie dość drobno siekamy. Obraną cebulę kroimy w małą kostkę. Oczyszczone pieczarki ścieramy na tarce o dużych oczkach. Do dużej miski przekładamy posiekanego kurczaka. Następnie wrzucamy pokrojoną cebulę, starte na tarce pieczarki oraz jajko. Na końcu dodajemy trzy cztery łyżki bułki tartej. Wszystko doprawiamy ziołami prowansalskimi, odrobiną soli i czarnym pieprzem. Masę starannie wyrabiamy dłonią. Z mięsnej masy formujemy niewielkie kotleciki i panierujemy je w bułce tartej. Kotlety smażymy na patelni z rozgrzanym tłuszczem z obu stron na złoto-brązowy kolor. Po usmażeniu zdejmujemy z patelni i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.